Dzień dobry. Zapraszam do czytania rocznego na rok 2023. Wszystkie strzelce. Zapraszam strzelce słoneczne, lunarne, ascendentalne oraz te, które mają ten znak w swoich planetach osobistych. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, to, co nie, pozostawcie żywiołom. Jeżeli chcecie takie czytanie tylko i wyłącznie dla siebie, oczywiście ja jestem zawsze do Waszej dyspozycji. Mój adres mailowy znajdziecie poniżej w opisie filmu, także zapraszam do kontaktu i zapraszam oczywiście do skorzystania z takiego czytania rocznego, ale nie tylko. Jeżeli macie pytania do moich kart, również bardzo serdecznie zapraszam. Proponuję wysłuchać tego czytania wszystkim strzelcom, tak jak powiedziałam, słonecznym, ale również lunarnym, ascendentalnym i sprawdźcie również, czy nie macie w swoich planetach osobistych znaku strzelca. To również będzie czytanie dla Was. Dobrze, zaczynamy. Ja zacznę od karty mniej ważnej albo bardzo ważnej. To będzie zależeć. Jest to karta z przełożenia. Z przełożenia mamy dziewiątkę kielichów, czyli radość, szczęście, pomyślność. Byleby to była taka radość ze szczerego serca, żeby nie było tak, że nie, może żeby było tak, żeby dusza się radowała i twarz się radowała, a nie żeby robić dobrą minę do złej gry. Ale to jest przełożenie. Zaraz zobaczymy, jak będzie Wasze czytanie wyglądało w całości. Moi drodzy, energia główna, czyli karta taka, do której będziemy się odnosić, czyli energia główna tego roku, albo to, co możecie zasiewać w tym roku 2023, drogie strzelce. No i mamy szóstkę buław. Czy Was jest <laughs> coś w stanie zaboleć? Czy coś jest w stanie Wam przeszkodzić? Czy ktoś będzie próbował wymuszać na Was jakieś działanie? Chyba nie. Patrząc na tą kartę, powiedziałabym, że zdecydowanie nie. Że Wy będziecie ponad wszystkim, co się będzie działo w tym roku. Nawet gdyby były jakieś przeciwności losu. Jeżeli by ktoś Powtarzam, czytanie ogólne. To może odnosić się do pracy, związków, uczuć i tak dalej. Jeżeli ktoś będzie w jakiś sposób chciał Was dotknąć albo wymusić od Was jakieś działanie, to Wy będziecie ponad to. Wy będziecie trzymać tą buławę działania, tą buławę zwycięstwa. I ja nie mówię, że nie będzie problemów, że nie będzie trudności w tym roku, no bo to by było troszeczkę niesprawiedliwe z mojej strony, ale jeżeli w jakikolwiek sposób pojawią się jakieś trudności, to wy będziecie ponad to, wy nie będziecie w tym uczestniczyć, to będzie poza wami. Wy będziecie w takiej pozycji, że to ja jestem najważniejsza, ja jestem najważniejszy w tym wszystkim, a reszta się nie liczy. To, co ja robię, to jest to, co powinnam, co powinienem robić. Powinienem się cieszyć, to się cieszę. Powinienem być szczęśliwy, więc jestem. Nikt nie zakłóci mi tego poczucia, tego uczucia. Albo też dążcie do tego, żeby tak się nie stało. Energia główna to jest to. Natomiast co odchodzi do przeszłości albo co powinno odejść do przeszłości? Karta świata. Zakończamy pewne rzeczy. Wszelakie rzeczy, czytanie ogólne, po to, aby móc wejść w nowe energie. Wy w tym roku możecie mieć nawet to już poza sobą. Wy już wiecie, jak działać, wy już wiecie, jak swoją energię spotęgować, wy już wiecie, jak właśnie, jak być w tej szóstce buław. Kończy się coś po to, żeby móc zacząć od początku cały cykl. Cały cykl swojego istnienia, swojego życia finansowego, emocjonalnego i tak dalej. Jeżeli jeszcze nie zakończyliście pewnych rzeczy, to to powinno odejść do przeszłości. Zakończenie pewnego cyklu w swoim życiu, oczywiście cyklu, który jest dla Was negatywny.
A zatem co robić? Moi drodzy, zacząć planować, wyznaczyć sobie cel i do niego dążyć powoli, ale z taką energią, że ja potrafię. Może nie szybko, może nie teraz, może nie od razu. Nie śpieszcie się w tym roku, ale może należy napisać na kartce to, czego potrzebuję, to, do czego chcę dążyć. W materii przede wszystkim, bo to jest karta monet, tak? Do jakiej pracy chcę dążyć? Jakie pieniądze chcę zdobyć i do tego dążyć. Skrupulatnie, powoli, krok po kroku. Ponieważ kończy się pewien cykl, to nie da się tak od razu rozpocząć, tak? Raz, dwa, trzy i mamy. Ale powinniśmy zasiewać. Zasiewać bardzo mocno to, na czym nam zależy i bardzo skrupulatnie do tego celu dochodzić, drogie strzelce. To było co robić, ale czego nie robić, co może przeszkadzać? Sąd. Możecie mieć jeszcze pewnego rodzaju problem z odrodzeniem się, z przekształceniem się, z <laughs> narodzeniem się tak jakby na nowo, prawda? <clears throat> Chciałabym być dobrze zrozumiana. Jeżeli wcześniej wydawało nam się, że jest wszystko ok, ale tak naprawdę nie było ok, robiliśmy dobrą minę do złej gry, to to jeszcze może Wam towarzyszyć, ale trzeba to zakończyć. To jest ten ostatni dzwonek w tym roku, prawda? Może Wam przeszkadzać taki sposób przedstawienia siebie dla samej siebie albo dla samego siebie w zupełnie inny sposób, w inny sposób działania. To jest taki ostatni dzwonek, tak? Jeszcze możecie mieć z tym problem, ale to jest wszystko przed Wami, cały rok przed Wami. Pewien cykl się zakańcza, możecie to zmieniać. Jeżeli wcześniej czuliście się osaczeni przez kogoś, przez coś, przez osobę, przez pracę, przez szefa, przez osobę, z którą jesteście, Trzeba to zmienić. Może nie być łatwo, bo to jest karta w przeszkodzie, ale po to mamy nowy rok, po to mamy nowe możliwości, po to mamy kartę świata, żeby zakończyć coś i zacząć coś zupełnie inaczej, oczywiście z korzyścią dla siebie. Co w finansach, co w pieniądzach, co w pracy, co w materii. Sprawdźmy. Wszystko tkwi w waszych głowach, moi drodzy. Jeżeli będziecie afirmować złe energie, złe myśli, będziecie wysyłać niepotrzebne myśli i słowa do wszechświata, to one się będą materializować. Po co? Myślmy pozytywnie. Bądźmy poza tym. Bądźmy poza tymi myślami. Ok? Ja jeszcze powiem taką jedną rzecz. To oczywiście nie będzie wszystkich dotyczyć, ale jeżeli to będzie dotyczyć chociażby jednej osoby, to warto to powiedzieć. Jeżeli macie problemy jakiekolwiek, jeżeli chodzi o pracę, finanse, nie możecie ruszyć do przodu, pójdźcie na terapię. Pójdźcie do kogoś, kto wam pomoże. Pójdźcie do kogoś, kto wam pomoże zmienić myślenie. Nie mogę znaleźć pracy? Nie bądźcie w energii nie mogę znaleźć pracy, tylko robię wszystko. Moje działania prowadzą do tego, żeby tą pracę znaleźć. Moje działania prowadzą do tego, żeby wyjść z długów. Moje działania prowadzą do tego, żeby zarabiać lepiej. Moje działania prowadzą do tego, żeby znaleźć lepszą pracę. Nie bądźmy w energii braku, tylko w energii tego, że wszystko, co robię, robię dobrze. Ok? Ja wiem, że wy wiecie, o co mi chodzi. Brak powoduje brak. Ja wiem, że nie afirmuję się, ja mam pracę, ja mam pieniądze, ja mam... Bo jeżeli tego nie mam, to oszukuję samego siebie, prawda? Ale jeżeli sobie powiem, że wszystkie moje działania prowadzą do tego, żeby było lepiej w moich finansach, żeby wyjść z długów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to to się będzie realizować. Nie bądźcie w braku, nie bądźcie w depresji. Jeżeli w takiej jesteście, pójdźcie o poradę do kogoś, kto was pokieruje odpowiednio w działaniu pozytywnym.
Miłość, uczucia, partnerstwo. Wy już wiecie, że to do Was przyjdzie. I to jest właśnie to uczucie, <laughs> że ja wiem. Mimo że tego jeszcze nie ma, ale ja wiem, że to już jest, tuż, tuż. To przypływa. I po raz kolejny odniosę się do tego uczucia. Uczucia, że wszystkie działania prowadzą do tego, że tak będzie. I wy jesteście tego pewni. Problemy w związku? Bądźcie pozytywnej myśli. Afirmujcie pozytywne myśli. Jesteście w związku, który wam nie służy? Zakończcie to. Karta świata o tym mówi tutaj w przeszłości. Koniec. I wtedy wiem, że coś do mnie przyjdzie lepszego. Znacznie lepszego. Kończcie pewien etap w swoim życiu. Bądźcie ponad tym. Radujcie się nie tylko uśmiechem na zewnątrz, ale radujcie się tym, że wasza dusza pragnie czegoś i ona wie, że pewien etap w waszym życiu się kończy po to, żeby zacząć coś nowego. I to idzie. To przypływa. Wy to czujecie, drogie strzelce. Przyszłość wasza w tym roku. Paź buław. Pomysł. Pomysł na życie. Niech on nie musi być jakiś... Ja bym powiedziała tak, Paź buław mówi o tym, że ja coś wymyślam, ja coś kombinuję, ja wiem, cokolwiek bym nie zrobiła, nie zrobił, to będzie dobrze. Byleby zacząć, byleby zacząć, karta świata, skończyć i zacząć. Byleby zasiać. Paziowie przynoszą nową energię, a to są buławy, czyli działanie, energia. Wy to poczujecie w tym roku. Chęć do działania. Uda mi się, nie uda mi się, to jest nieważne, byleby ruszyć energię. Jaka przyszłość? Ruszenie energii. Waszej energii. Do przodu, od początku i jak najlepiej dla Was. Co za niespodzianki mogą Was czekać w tym roku?
Karta Księżyca. Nawet nie wiecie, jak wasza intuicja jest potężna i mocna. Jak wasza intuicja potrafi was poprowadzić właściwą ścieżką, wybrać właściwą ścieżkę. Kierujcie się intuicją. Niespodzianka, tak, moi drodzy? Niespodzianka w karcie Księżyca mówi o tym, jak ja nie wiedziałem, że moja intuicja to coś, to światełko może mnie poprowadzić właściwą ścieżką. Odkryjecie to. Odkryjecie moc swojej intuicji, moc swoich snów. Zwracajcie na to uwagę w tym właśnie roku. Wasza siła, drogie strzelce, a waszą siłą jest Królowa Mieczy. O, no właśnie. Odcinam to, co jest niepotrzebne. Odcinam wszystkie te osoby, które próbują mi zaszkodzić. Próbują, bo one nie zaszkodzą, bo wy jesteście ponad to, to jest energia główna mimo wszystko. Będziecie ponad tym wszystkim. Będziecie kierować się mądrością. Waszą siłą w tym roku jest mądrość, wiedza, doświadczenie, umiejętność zaczęcia wszystkiego od początku, planowania, tak? Odradzania się. Moi drodzy, siła mentalna, siła wiedzy połączona z tą intuicją to jest bardzo potężna moc. I ona pozwoli Wam cieszyć się na poziomie wszelakim. Duszy, ciała, serca. Wasza siła. I waszą siłą może być, moi drodzy, również to, że będziecie potrafić zwrócić się o pomoc do kogoś, kto wam pomoże właśnie w tej energii dziewiątki mieczy, prawda? Naprawdę pewna osoba, bo tutaj to jesteście wy w tej energii Królowej Mieczy, ale też pewna osoba może być, która wam pomoże inaczej spojrzeć na pewne sprawy. Nie snuć negatywnych myśli, negatywnych energii. Bo po co? To jest nam zupełnie niepotrzebne. Wam, mnie i wszystkim innym osobom. Z tego roku wychodzicie z nową perspektywą, z innym spojrzeniem na siebie.
Właśnie z tą możliwością zaufania swojej intuicji, spojrzenia na swoje życie z innej perspektywy, z nowej perspektywy. Stare odchodzi. Świat kończą się pewne rzeczy. Dla niektórych też może być wyjazd za granicę. To też. Oczywiście nie dla wszystkich, bo to jest czytanie ogólne, ale naprawdę wychodzicie z taką energią zupełnie tak <clears throat> sięgam czegoś innego. Myślę zupełnie inaczej niż dotychczas. Postrzegam świat zupełnie inaczej niż dotychczas. Ok? No i moi drodzy, zobaczymy króciutko, jak poszczególne pory roku dla Was będą wpływać. Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że, <clears throat> bo zapomniałam na początku powiedzieć, że oczywiście jeżeli zdecydujecie się na takie czytanie tylko i wyłącznie dla siebie, to ono będzie wyglądać mniej więcej tak tutaj, ale to czytanie będzie dla Was wzbogacone jeszcze o 7 dodatkowych kart. Także to będzie wyglądało bardzo podobnie, ale jeszcze bardziej precyzyjnie będę chciała Wam ten rok 2023 przybliżyć. Zima, wieża, czas burzenia, czas zakończania, czas burzenia starych, niepotrzebnych rzeczy i budowania swojego życia na nowych fundamentach. Na nowych fundamentach. Zakończanie, burzenie i budowanie na nowych fundamentach. I to nie jest tak, oczywiście może być tak, jeżeli nie będziecie chcieli ruszyć swojej energii, że wszechświat sam zdecyduje o tym, żeby zburzyć pewne rzeczy, ale po co? Wy możecie to zrobić sami, bo macie perspektywy do tego w tym roku, drogie strzelce. Burzymy i budujemy swoje życie na nowych fundamentach. Na szczerości w stosunku do siebie samego, na pozytywnych myślach, na tym, że jestem poza tym, na intuicji i na nowych pomysłach. Wiosna. Wiosna mamy szóstkę kielichów. To jest takie, ja bym powiedziała, troszeczkę nie cofanie się w przeszłość, absolutnie, bo tutaj karty nie mówią o tym, że wy będziecie cofać się i nie reagować, nie działać tak jak wcześniej, tylko doświadczenia z przeszłości doprowadzą Was do tego, że będziecie lepiej funkcjonować. Może staniecie przed lustrem i zobaczycie siebie jako dziecko Jako dziecko i powiecie sobie, co ta dziewczynka, co ten chłopiec, o czym on marzył, czego on chciał, jaki on chciał być. Czy chciał być, czy chciała być taka jak teraz? Po prostu możecie postawić się w sytuacji siebie jako właśnie w tej energii tego dziecka, siebie jako dziecka. Mamy czas. Życie się nie kończy, życie się zaczyna, rok się zaczyna. Wszystko przed Wami. Możecie to poczuć bardzo mocno wiosną. Co przyniesie lato? Lato przyniesie arcykapłankę. Dodatkowa wiedza, dodatkowa mądrość. I moi drodzy, odkrycie tajemnicy, która tkwi w Was samych, ale też to będzie takie odkrycie tajemnicy, być może, która Was nurtuje, nurtowała wcześniej. Także lato jest pod znakiem odkrywania tajemnic i ujawniania się pewnych rzeczy. Jesień. A jesień znowu świat, moi drodzy. Znowu świat. Pięknie. Nowy rok się zaczyna i nowy rok się kończy też kartą świata. Czyli też możecie przejść przez ten cały rok z inną energią i wychodzicie z takim poczuciem, że jednak jakiś etap znowu zakończyłam, znowu zakończyłem. Po to, żeby nie tkwić w miejscu, żeby działać. To jest rok, moi drodzy, właśnie pod znakiem burzenia, pewności siebie, dobrych myśli, pozytywnych myśli, planowania i zakańczania i rozpoczynania. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego i pozdrawiam.